Cześć, Maja i
Róża.
Co wymyśliliśmy sobie dzisiaj? Że spróbujemy zrobić czary-mary
I wszystkie róże.
z arbuzem. Spróbujemy wyczarować takie rozwalenie arbuza za pomocą takich małych gumeczek. I mamy tutaj właśnie arbuza, nie Majusiu? To jest nasz arbuz. Musimy tutaj dawać takie gumeczki, ale ten arbuz mi się wydaje, Maja, taki, że nie wiem, czy on będzie dobry.
Ale przesuńcie się trochę.
Myślisz? Chodź, Różusiu. Myślicie, że ten arbuz będzie się nadawał do naszego challenge'u? Do naszego eksperymentu?
Nie, no właśnie.
Troszkę jest mały, co? Może zaczarujemy go, żeby był trochę większy. I spróbujemy takim większym arbuzem zrobić nasz eksperyment. Co wy na to?
Okej, to czarujemy.
Czary mary.
Czary mary tu.
Wow! Patrzcie się! No, ten to jest większy, co nie?
Gumeczki.
Waży 11 kilo.
Wyczarowaliśmy. Ten waży 11 kg.
Ej, wystawajcie mojej spotka.
Nie, Różusiu? Aha. Różusia ma tutaj gumeczki przyniosła, tak?
To musimy iść na pole.
Pójdziemy na polko i będziemy mu zakładać tutaj takie różne gumeczki, tak? Takie gumeczki będziemy mu zakładać.
Ale musimy przecież jakieś...
Ale tata parę zniszczył.
Co, Majusiu? Ja zniszczyłem parę. No, co, Majusiu?
Ale musimy przecież mieć jakieś okulary, żeby jak się rozbi nasz arbuz, to żeby nam nie wpadło do oczu.
No, to coś wymyślimy. Chodźcie, coś wyczarujemy. No to pa! Zakładamy takie gumeczki, musimy je troszkę rozciągać. Tak? I zakładamy je na arbuza.
Tak.
No, dawajcie mi tu gumeczki, ja będziemy je zakładać. Musimy je troszkę rozciągać, bo są troszkę ciasne. A to jest kawał arbuza, nie? Tak. O, tutaj tak, na górę. Daję.
Już nie chcę.
O, gdzieś poleciała. Zakładamy, zakładamy. Aha, dawaj. Dawajcie mi gumki, rozciągajcie je. A tata będzie zakładał. Brawo. No, właśnie, to jest trochę ta. Brawo, no, tu Majusiu, ci pomogę.
Ała.
Strzeliła ci gumeczka. Ojej.
Nie, nie strzeliła.
No. To jeszcze chyba trzeba będzie sporo tych gumek dać, żeby to strzeliło, nie?
No.
Ale jak to strzeli, to chyba na dom poleci wszystko.
<laughs> Albo na to pranie.
<laughs> Na pranie na balkon. Nie? Strzeliło ci, Różusiu, na paluszka?
Nie, ale nie boli mnie boli.
Nie boli cię, no. Pomogę ci, Majszko. Majszka.
Aha, nie?
Proszę.
Dziękuję. Ty naciągaj, ja będę tutaj dawał. No. Ja już mam, no dawaj następny. Jest piękna pogoda, gorąco. Aż dziewczyny mają założone okulary przeciwsłoneczne, bo ich razi słońce. Dawaj.
Nie, ja nie.
A ty masz zwykłe? A Róża ma przeciwsłoneczne? Róża to może lepiej ty też mi... O, strzeliła gumkę. Też mi takie. Ciekawe, ile tych gumek trzeba będzie założyć, żeby to tak szczeliło, nie?
No, to pewnie tak. Ała.
Oj, przepraszam cię. Przepraszam, na różu się poleciała gumka. Słabo była rozciągnięta. No. I tak robimy, robimy, a tu się ciemno robi, nie? Mamy dalej. Gumka, gumka, gumka.
<laughs> Tata, proszę.
<laughs> No, dobrze, Różu. Bardzo ładnie. Dziękuję.
Dałam ci dużo.
Jak dużo mi nagięłaś gumeczku.
Mogę jeszcze jedną.
Możesz. To są różne kolory gumki, nie? Jakie to mamy kolory tych gumek, Maja, Róża?
Moje pod...
Tak, Maja, to nie ma tak łatwo.
Proszę.
Trzeba wszystko naciągać, każdą gumkę. Spadła jedna zielona.
Zielone są najlepsze.
No, to tu jest. Oj! Myślałem, że już wiem, nie wiem. No. Nakładamy ładnie gumeczki, żeby... Uj! Przepraszam was.
To...
Strzeliło w Różu się?
Nie.
Nie we mnie.
Ciebie, Majsiu, przepraszam. Powiem wam, że na razie ten arbuz się w ogóle nie wygina.
Oj.
Oj, się wygina. Nie wygina się.
Może jeszcze troszkę. To wygląda jak plaża, tata.
Jak co? No właśnie, nie?
To wygląda jak wąż.
Jak wąż. Pierwsza próba nieudana, bo mamy za mało gumek. Musimy dokupić więcej gumek i weźmiemy to dużo gumek. I musisz to robić.
Hejo!
Cześć!
Cześć.
Dzisiaj zakładamy drugi raz gumki na tego arbuza, bo chyba mieliśmy za mało gumek i nie szczelił. Musimy to zrobić jeszcze raz. Mamy dzisiaj już więcej gumek i mamy nadzieję, <laughs> że rozwalimy tego arbuza tymi gumkami, nie?
Mhm.
Damy radę. Musimy zakładać.
Chyba że znowu na jeden dzień musimy znowu kupić.
Musimy zakładać tyle gumek, aż on się rozwali.
Jaką dzisiaj mamy pogodę? Cieplutko?
Bardzo. Tak jak wczoraj.
Patrzcie.
Ale tatuś, teraz jest bardzo cieplutko.
Jest cieplutko, słońce świeci. No. Maja ma też okulary przeciwsłoneczne na swoich goglach. Brawo, bardzo ładnie. Staraj się na tych gumeczkach. To będzie. No tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Czekaj, musi. O. Dobrze, już mamy dużo tych gumek, nie? Na nim. A on dalej nie pęka.
Tata, a co jak tobie wpadnie na oczy?
No, okulary.
A na nos?
O kurczę, na nos. Gdzie są moje okulary? Muszę szukać okularów. Ty, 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 patrzcie się. Patrzcie się, jak tu kapie, ale się leje. No, już zaczyna go gnieść coraz bardziej.
Tak.
Ale kapło.
Kapło?
Tatuś. Tu.
Jak za chwilę pęknie. Ja wolę zamknąć oczy.
O, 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 o. Patrz, jak tu strzela. Jest. <laughs> Taki otwiera się, nie?
<laughs>
Czapka.
Nie, on ma oczy. O Jezu.
No i czapka się otwiera. A, do góry.
Otwiera się czapeczka.
Otwiera się czapka do góry, nie?
Więc nam się nie uda.
Zamykaj oczy!
<laughs> Ty, normalnie, patrzcie się. Patrzcie się, jak to wyszło. <laughs> Ja cię. Ty, fajne to. W końcu szczelił. Jest. Mamy.
Ale ja zabieram.
Ojej. Ale gumek dużo. Dobrze. Wezmę te gumy. Jem arbuza.
A ja też chcę.
No, wcinaj się.
Moje nie ma.
Masz.
Jest nasz King Kong arbuz. I co, dobry?
Mhm.
Dajcie łapki w górę.
Simple, pimple, papi, squish, papi.
Simple dimple, nie?
Papi, squish, papi, squish.
<laughs>